Byliśmy niespokojni. Niesamowite. Ładne. To ten sam kominek, z którym macie masę wspomnień.
Daisy, moja labradorka, była świetna w wyczuwaniu raka pęcherza moczowego i prostaty. Zaczęła się
Stworzymy mu tu bombonierkę.
C'est ça aussi que nous allons lui offrir. Un écrin gourmet.
Nie rób tego. Dogadzasz.
Prawdziwym grzechem byłoby niespróbowanie tych cudowności z targu w stanie przetworzonym. Marcinie, ja będę zgadywał, a ty będziesz mnie ewentualnie...
No co, uczę się.
I'm really happy to be in Poland.
Is the first time?
It's my
To przez podsłuchy. Wiesz, po jakiemu tam mówią? Po pakistańsku? W wielu sklepach tak.
Co cię do nas sprowadza?
Zoe Saldana przypisuje swój młodzieńczy wygląd trójce dzieci, które ma z Markiem Perego. Saldana, która wydaje się nie starzeć, przyznała, że dzieci są jej tajemnym źródłem.
61% osobiście, no ale niektórzy twierdzą, że całkiem pokaźna grupa, że lepiej się wychodzi na tych zdalnych kontaktach z rodziną. Język biznesowy za mocno mi trochę wszedł, przepraszam.
Co według przyszłości?
To wraz z nią przywędrowało do Polski. Krzewy uprawiali cystersi i benedyktyni. Wyprawa tropem tego szlachetnego trunku do winnic to tak
Tego jeszcze nie było. Tego jeszcze nie było, a Iga pokazała już dawno niewidzianego dropshota w meczu z Kasatkiną. Dziś
Skocznia w Wiśle w jesiennej scenerii, śniegu brak, ale proszę się nie martwić, konkursy Pucharu Świata w weekend w Wiśle odbędą się zgodnie z planem, ale odbędą się w tak zwanej formie hybrydowej po raz pierwszy w historii Pucharu Świata. Co to oznacza? Zawodnicy zjeżdżać będą po torach lodowych.
Sędzia się odwrócił, to można było podepchnąć piłkę o dodatkowe 2 metry. No to chyba też mają delikatne pretensje gracze Liverpoolu.
Nie przemyśleliśmy. Nie gadaj bzdur. Pobraliśmy się nie dlatego, że byłaś w rozsypce, ale dlatego, że się kochaliśmy i chcieliśmy być...
To piątka najsłabszych dopełnienie tejże piątki. SWIG 80, Kogenera najmocniej zyskuje 9.
Nastolatka rozpina guzik w dekolcie.
No i fajnie wtedy to wygląda, bo ona sobie, wiesz, naturalnie opada i bardzo ładnie to wygląda też.
Tylko że ten
Chcemy zakończyć tę dyskusję raz na zawsze. Musimy znaleźć niepodważalny dowód, że Brytowie celowo mumifikowali ciała w bagnach. A na razie Za chwilę znów uruchomimy zębatkę.
Popatrz, jak to się nie kleje w ogóle. Nic się nie dzieje.
Cząsteczki miedzi, drodzy Państwo, sprawiają, że dużo, dużo szybciej.
Byłam w totalnej rozsypce. Dopiero terapia i regularna joga postawiły mnie na nogi. To był taki powód, żeby wstawać z łóżka.
No, w mordę misia.
Ponieważ nad nim też pracuję, więc...
I to jest dla Ciebie takie najważniejsze, tak?
Myślę, że tak.
No bo widzisz, Szymon, my tak żyjemy, jak żyjemy, mamy buty za 50 zł, bluzki za 20 i...
Weź pożyczkę konsolidacyjną i miej z górki. RRSO 12,96%. Bank PKO SA. Bierz życie.